Jupi! Noc w namiocie!
Dziewczyny, już jestem.
No, no, no.
Co ja? Co ja zrobiłam?
To jest łazienka.
Mów dalej, mów dalej.
I zapukał za nich.
Kto to? Popatrz na Klarę, trzeba tam pojechać. Nudzimy się tutaj i już.
Żadnych przygód ostatnio.
No właśnie. Nuda i nuda.
Dziewczyny, nudzicie się, tak?
Nie!
A kto pomoże mi w ogródku?
Ja mam kilka spraw.
Ja też coś wymyślę.
A ja pomogę swoim rodzicom.
Mhm, okej.
Uff. Cały czas jesteśmy tu na działce.
Żadnych wyjazdów.
Nie jest tak źle.
Jest, jest.
Dziewczyny, słyszałam, że się nudzicie, tak?
No, troszeczkę.
A dlaczego nie możemy gdzieś pojechać? Na przykład na kemping. Albo gdzieś na przyrodę, po prostu.
Oj, dziewczyny, z tymi wyjazdami może być ciężko, ale proponuję wam zrobić challenge.
Jaki challenge?
Spędzimy dwadzieścia cztery godziny w namiocie, tu na działce. Co wy na to?
Wow, świetny pomysł!
Noc w namiocie?
Super, lubię to!
Ekstra, dziewczyny, macie pięć minut na spakowanie swoich rzeczy. Czas start.
Jupi, noc w namiocie! Lubicie takie challenge, prawda? Jeśli tak, to łapka w górę. Zaczynamy! Co nam jest potrzebne? Poduszki, koce, namiot!
Jaki ciężki.
Cztery, hop, hop. Mamy namiot!
Kulki są najważniejsze.
Prawie jesteśmy gotowe.
Raz, dwa, trzy.
Tadam! Mamy namiot!
My mamy poduszki i koce.
Majusia, co robisz?
Robię porządek w namiocie.
Porządek w namiocie? Super.
Będziemy mieli jeszcze drugi pokój. I nawet taras. Ej, to będzie najfajniejsze biwakowanie. I hop, hop. Zapraszamy!
Zapraszamy!
Nasz kemping wygląda właśnie tak. Tu mamy salon, dwa koce i żółtą poduszkę. A tu znajduje się sypialnia. Poduszki i jeden koc. A tu mamy duży taras, parasol, koc, zjeżdżalnię, kulki i ogrodzenie. Czyli wszystko, co jest nam potrzebne na dwadzieścia cztery godziny.
Dziewczyny, o czymś zapomniałyśmy.
O, tak, zabawki!
Telefon!
Książkę z przyrody. Jutro mamy sprawdzian. Spokojnie, podręcznik mam.
Nie, dziewczyny, najważniejsze to jest jedzenie.
O nie! Jedzenia nie ma? O nie, ja rezygnuję z tego challenge'u.
Widziałem, widziałem. Tylko ja was uratuję. Co chcecie na śniadanie?
Mm, może płatki? Tak, płatki z mlekiem.
Tak, zgadzam się.
Proszę tutaj leży.
Ja wybieram.
Elias nam, Eliasek nam pomaga.
Ja wybieram różowy.
Ja niebieski.
A ja szary.
Dziewczyny, tu mamy muesli i mleko.
Ale super! Śniadanie na kempingu. Jak to jest? Najpierw płatki czy mleko?
Chyba płatki.
Jak to bywa na kempingu, zabrakło nam łyżek.
Mm-hmm.
Elias myśli, że to jest zupa. Dobra zupka, Eliasku? Pyszna.
No, no, no.
Co ja? Co ja zrobiłam? Wypiłam wodę?
Nie.
A co wtedy? O, nie zjadłam!
No, no, no.
Dokładnie, Aisza. Musisz wszystko zjeść. No, no, no.
No, no, no.
A teraz czas na zabawę z braciszkiem. Eliasku, chodź. I Tato, załatwiłeś nam dzisiaj śniadanie?
Tak? I co?
A czy załatwisz nam zabawki?
No proszę, tatusiu.
Takie zabawki, które pasują do kempingu.
Ach, co byście zrobili bez mnie? Załatwię wam nawet kamper.
Wow, taki prawdziwy?
Zaraz zobaczycie.
Mama!
Co się dzieje? Co wy tu robicie?
My czekamy na tatę, dlaczego go tak długo nie ma? Może prowadzi kamper.
A to ciekawe.
Dziewczyny, już jestem.
O, to jest prawdziwy kamper Barbie!
To prawdziwy kamper Barbie. To jest reklamy. Trzy w jednym.
No widzicie, co wam załatwiłem?
Wow!
Wow!
Dziękuję, tato!
Teraz nam musi załatwić obiad.
Co pomyślę? To wy macie dwadzieścia cztery godziny w namiocie? Czy ja? Nie rozumiem.
My, my mamy.
A.
Ale tatuś nas zawsze uratuje, prawda?
Prawda, prawda.
Dziewczyny i Elias otwieramy?
Aha! Tak. Pić!
Tak, laleczka pije.
Mam coś jeszcze dla was.
To są zestawy Barbie Czas na kemping.
Piszę!
Tak, Eliasku, tutaj jest piesek. Zestawy są inspirowane nowym serialem Barbie It Takes Two. My dwie. Serial miał premierę dwudziestego piątego kwietnia na Mini Mini Plus i emitowany jest codziennie.
My oglądamy, a wy?
Zobaczcie, ile akcesoriów. Pip, pip, kempingowa przygoda, pip. Ja mam lalkę Barbie Brooklyn.
A ja mam Daisy z kajakiem. A ja mam lalkę Barbie Malibu.
Zobaczcie, ile fajnych akcesoriów w środku. Lalki Barbie na kempingu, jak my.
Niestety kajaka nie mamy.
Moja lalka ma fajne warkoczyki, takie malutkie. Jaki ładny śpiwór. Plecak, mam też opaskę, latarkę, wodę, kosmetyczkę, batonik, pieska, okulary, pasy do zębów, szczotkę do zębów, ołówek, notes i aparat.
A moja lalka uwielbia kajaki.
I jej piesek też.
Moja lalka lubi podróżować. To ja mam nawet mapę.
To jedziemy w podróż?
Tak!
Tak! Pakujemy plecaki. Jestem już gotowa. Hop! Kamper ma funkcję transformacji i wiele ukrytych niespodzianek. Pojazd pomieści cztery lalki. O, <gasps> duża łódź!
W kamperze jest nawet basen.
A my nie mamy.
Tato, załatw nam proszę basen.
Proszę bardzo, wasz basen.
Wow!
Tu.
To są nawet wędki i ryby. Barbie już jest zmęczona, więc śpi. Kamper Barbie jest podobny do naszego obozu.
Mamy obóz?
No, taki malutki. Tu jest łazienka, a tu jest kempingowa sypialnia. Tu mamy kuchnię, ognisko i stół. Robimy jajecznicę i marshmallow. Dziewczyny, jedziemy na małą wycieczkę w góry! Juhu!
Zauważyłam, że Elias tu robi zupę.
A właśnie, już jestem głodna.
Tato, gdzież nasz obiad?
Pyszny obiad będzie miał ten, ten, kto pomagał mi w ogródku. Czyli będę jadł tylko ja.
Ale tato! Mm, jaka byłam głodna.
Ja też. Zjemy i już idziemy spać?
Chyba tak. Tosia, wiesz, że czasem na naszą działkę przychodzą dziki?
Aisza, dlaczego mi straszysz?
Nie bój się, spokojnie. Może dzisiaj nie przyjdą.
No to mnie pocieszyłaś. Dziewczyny, jedźcie spokojnie. I już. Dobranoc, dziewczyny.
Dobranoc, dziewczyny.
A mogę opowiedzieć historię?
Okej, mów. Jaką straszną historię?
Tak. Ja nie chcę, ja się boję. Nie, jest nocowanie w namiocie.
Więc muszą być straszne historie.
Były sobie y, y, trzy dziewczynki, które spały w namiocie.
<gasps> Maja, opowiadasz o nas?
Nie, nie, spokojnie. I co dalej było? I te trzy dziewczynki spały sobie i...
Mów dalej, mów dalej.
I zapukał do nich wilk.
O, dziura! Uciekam! Nie, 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 to się zostań! Kto to? Może dzik?
Jaki dzik? To tylko ja.
A, tata.
Dziewczyny, już śpicie?
No tak.
A przyroda! Jutro macie sprawdzian.
A, tata. Jaki sprawdzian?
Tak fajnie było.
Maja opowiadała straszne historie. Tosia jej prawie uwierzyła. Prawda, Tosia?
Tak, już zaczęłam się bać.
Uczcie się i później śpicie.
Okej. Och, te rodzice.
Rodzice.
To tylko tata.
<laughs> Biwakowanie jest fajne, ale te komary.
Ale te komary.
Nas komara.
Nareszcie można spać! Jeśli wam się spodobało, to dajcie łapkę w górę.
To dajcie łapkę w górę.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa!